Wielkimi krokami zbliża się 20. rocznica wizyty papieża Jana Pawła II w Sandomierzu. Wydarzenie z 1999 roku do dziś jest wspominane ze wzruszeniem, a spotkanie ze swoim wielkim rodakiem było dla tysięcy Polaków spełnieniem marzeń. Wystawa poświęcona wizycie Ojca Świętego na ziemi sandomierskiej pokazuje unikalne zdjęcia, które w pełni oddają te niezwykłe chwile. W ramach Sandomierskiej Nocy Muzeów nastąpiło uroczyste otwarcie wystawy. 12 czerwca 1999 roku to data, która zapisała się nie tylko w historii miasta, ale przede wszystkim w świadomości sandomierzan. Miesiące przygotowań nie tylko duchowych, ale i wielkie prace modernizacyjne i tworzenie odpowiedniej infrastruktury zaangażowało we wspólne oczekiwanie tysiące osób. Do Sandomierza przybyli pielgrzymi z różnych stron kraju, a także z Ukrainy, Czech, Słowacji czy też Białorusi. Całe centrum życia w mieście skupiło się w jednym miejscu, na sandomierskich Błoniach.
To wydarzenie chcemy, aby było w przestrzeni przypominane, dlatego to prezentowanie tych wybranych, tylko wybranych niektórych zdjęć odbywa się tu w przestrzeni tej ulicy, później w przejściu na miejsce celebry, czyli przez ten przesmyk nasz od katedry i na ogrodzeniu Collegium Gostomianum, które z drugiej strony było tym niezwykłym tłem białego, białego ołtarza.
Nie jest to pełna dokumentacja, bo to jest niemożliwe. Ta wystawa ma pokazać miejsce celebry i ma pokazać również trud ludzi, bo wszyscy pamiętamy, jak ci, którzy tam byliśmy, jak wielki upał wtedy panował. Na wystawie jest zaprezentowana ta charakterystyczna fotografia stopionych, nadtopionych świec ołtarzowych.
Uroczyste otwarcie wystawy było rozpoczęciem sandomierskich obchodów Nocy Muzeów. Wspomnienie wizyty papieża Jana Pawła II w 20. rocznicę tego wydarzenia zostało przygotowane przez Muzeum Diecezjalne w Sandomierzu z autorką wystawy Urszulą Stępień na czele. Całość to 30 plansz, na których umieszczono ponad 60 niezwykłych zdjęć.
Pierwsze spotkanie moje z księdzem biskupem Krzysztofem Nitkiewiczem na początku tej kadencji właściwie bardzo szybko przerodziło się w rozmowę na temat dwudziestolecia wizyty Ojca Świętego w Sandomierzu. I to wtedy wspólnie obaj podjęliśmy decyzję, że takie wydarzenie warto i należy uczcić w sposób godny i taki uroczysty. I dzisiaj mamy pierwszą wystawę, pierwsze z wydarzeń, które będzie jakby początkiem do tych uroczystości.
Papież mówił wtedy, że człowiek czystego serca to jest taki człowiek, który ma prawidłowe, uczciwe relacje z Panem Bogiem i z drugim człowiekiem. To jest człowiek, w którego sercu nie ma zawiści, nie ma nieuczciwości, nie ma złych intencji, a jest tylko miłość i chęć służenia innym. Oczywiście do takiej czystości serca, znowu podkreślał święty Jan Paweł II, dochodzi się po wielkich walkach z wrogiem wewnętrznym i zewnętrznym. Myślę, że te słowa o czystości serca, którego bardzo potrzebujemy, są dzisiaj jeszcze bardziej aktualne niż wtedy.
Wystawa pokazuje również, jak wiele zmieniło się w Sandomierzu, jak zmieniali się ludzie i ich otoczenie. Niezmienne jest jednak przesłanie płynące z nauk głoszonych przez Ojca Świętego, który dla Polaków jest postacią wyjątkową. Nie trzeba o tym przypominać w królewskim mieście, którego papież Polak jest honorowym obywatelem.
Obchodzimy również 30-lecie pierwszych wolnych wyborów, czyli tak naprawdę można by powiedzieć, że Polska 30 lat temu na nowo odzyskała niepodległość. I to właśnie my, mieszkańcy Sandomierza, my, obywatele Polski, doskonale wiemy o tym, że to właśnie dzięki ogromnym staraniom Jana Pawła II udało się tą niepodległość odzyskać. To właśnie ta działalność taka społeczna, bym nawet powiedział polityczna w pewnym sensie, to te spotkania z włodarzami państw europejskich, światowych przyczyniły się do tego, że to właśnie Polska 30 lat temu odzyskała niepodległość, stała się wolnym, niepodległym państwem.
Fotografie są bardzo charakterystyczne. Wzrok przykuwa tu przede wszystkim ogrom ludzi, wielki tłok i tłum wiernych, który mimo ogromnych upałów wyczekiwał na spotkanie z Janem Pawłem II. Na wyobraźnię działają fotografie pielgrzymów śpiących na stacji paliw, różne scenki z oczekiwania pielgrzymów na papieża, czy też słynne zdjęcie katedry z piorunem w tle, zrobione w momencie, gdy papież wyjeżdżał spod świątyni. Wystawę będzie można podziwiać do końca września.
Na wystawę wybrałam ponad 60 fotografii czterech autorów: pana Rafała Biernickiego, Jerzego Krzemińskiego, pana Krzysztofa Sykutowskiego i Ireneusza Fertnera. Jego fotografie znajdują się w wydawnictwie diecezjalnym i mogliśmy tymi fotografiami dysponować. Ta wystawa ma przede wszystkim przywołać w nas wspomnienia. Każdy z nas ma jakieś osobiste wspomnienia.
Pamiętamy te wszystkie piękne słowa Ojca Świętego o Sandomierzu, wciąż je cytujemy, ale Ojciec Święty też wtedy dał nam takie zadanie, aby przenieść przez próg nowego tysiąclecia miłość do Kościoła i Ojczyzny i myślę, że każdy z nas będzie się zastanawiał, oglądając tę wystawę, czy idąc w przyszłość wykonaliśmy, czy wykonujemy to zadanie.